Volkswagen Crafter z długim rozstawem osi i z wysokim dachem, z zabudową brygadową i warsztatową, czyli samochód do wielu zadań i samochód wielu możliwości. Mamy tutaj najmocniejszy silnik oferowany w Crafterze, stusiedemdziesięciosiemiokonny, dwulitrowy diesel, który współpracuje z ośmiostopniowym klasycznym automatem. I tego typu układ napędowy w takim samochodzie sprawdza się bardzo dobrze, ponieważ samochód warsztatowy kojarzy nam się, że raczej jeździ na krótkich odcinkach drogi, często porusza się po mieście, działa interwencyjnie, ale oprócz tego może również wyjeżdżać w dalsze trasy i wówczas po prostu pokonywać większe, większą liczbę kilometrów. I teraz tak, w tym samochodzie mamy napęd na cztery koła, mamy również blokadę tylnego mostu oraz asystenta wjazdu i zjazdu na wzniesienie. Co sprawia, że ten samochód sprawi się również bardzo dobrze, jeżeli będziemy musieli gdzieś nim podjechać w trudniej dostępne miejsca, na przykład w teren, czyli brygada budowlano-remontowa, czyli jakaś ekipa remontowa, na przykład energetyczna czy wodociągowa, wjedzie tam, gdzie będzie musiała wykonać naprawę. Dzięki temu, że mamy tutaj asystenta pasa ruchu, mamy tutaj tempomat adaptacyjny, mamy również asystenta zmiany pasa ruchu, możemy tym samochodem komfortowo podróżować również w trasie. Oczywiście ośmiostopniowy automat działa klasycznie jak tego typu skrzynia w tego typu samochodzie, więc jeżeli zależy nam na tym, żeby jeździć dynamicznie, to po prostu trzeba energiczniej, mocniej wcisnąć pedał przyspieszenia i wtedy samochód reaguje adekwatnie do tego, czego oczekujemy. Jeżeli musimy manewrować w ciasnych miejskich zaułkach, to oczywiście bardzo nam się sprawdzi Kamera cofania oraz czujniki, które znajdują się w tym samochodzie. Mamy tutaj czujniki z przodu, z tyłu, z boku i możemy obserwować, w jakim stopniu zbliżamy się do przeszkody. Na ekranie multimediów mamy rysunek i zaznaczone punkty, którymi zbliżamy się do przeszkód wokół całego samochodu. Przydatnym elementem, szczególnie w samochodzie warsztatowym, albo inaczej w każdym samochodzie roboczym o takich gabarytach, jest sygnalizacja włączonego biegu wstecznego. Czyli w momencie, kiedy mamy włączony bieg wsteczny, samochód wydaje dźwięki informujące okolice o tym, że cofa. Jeżeli chodzi o układ kierowniczy, to w sumie sprawdza się bardzo dobrze, bo na takich ciasnych miejscach parkingowych, gdy musimy manewrować, to kierownica chodzi bardzo miękko, jest dosyć precyzyjny ten ruch. Nie musimy się tutaj specjalnie nakręcić, żeby to robić. Natomiast przy wyższych prędkościach odpowiednio się usztywnia. Zawieszenie w tym samochodzie jest um, charakterystyczne dla tego typu aut dostawczych. To znaczy, wtedy, kiedy pokonujemy nierówności, jest w miarę komfortowo, kiedy jedziemy szybciej, samochód dobrze trzyma się drogi, w związku z tym jest też bezpiecznie. Dodatkowo bezpieczeństwo i komfort podróżowania na trasie szybkiego ruchu i w takich otwartych przestrzeniach poprawia asystent bocznego wiatru. Dzięki temu, że mamy tutaj asystenta bocznego wiatru, samochód lepiej prowadzi się, gdy po prostu mamy otwartą przestrzeń. Szczególnie, że jest to duże auto i wysokie, więc te podmuchy wiatru na pewno są bardziej odczuwalne, jeżeli nie ma tego asystenta. Widoczność za kierownicy jest bardzo dobra. Przed kierowcą jest duża szyba, przez którą wszystko widać. Siedzimy wysoko, więc też widoczność z tej perspektywy jest naprawdę bardzo dobra. Z tyłu możemy obserwować wszystko, co się dzieje w dużych lusterkach. Dodatkowo mamy też lustro szerokokątne na dole, dzięki któremu obserwujemy to, co dzieje się blisko kół, czyli przy, na samym dole samochodu. W ten sposób też możemy kontrolować sytuację, na przykład skręcając w prawo, czy piesi nam nie wchodzą po prostu pod samochód.
W tym Crafterze zastosowano opcjonalne adaptacyjne reflektory w pełni LEDowe z funkcją doświetlania zakrętów, co dodatkowo poprawia bezpieczeństwo podczas jazdy nocą.
W tym wypadku mamy zabudowę brygadową. Może tym samochodem podróżować aż sześć osób.
A z tyłu jest oczywiście też spora przestrzeń na warsztat, który może posłużyć w różnych branżach. Na dachu, który ma nośność sto pięćdziesiąt kilogramów, zamontowano bagażnik dachowy, do którego przytwierdzono drabinę, pojemnik na długie elementy oraz podest roboczy.
I mimo to w środku, nawet przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę, hałas nie jest uciążliwy. A przy niższej prędkości różnica w stosunku do standardowego furgonu jest niezauważalna. Według wskazania komputera na dystansie dwóch tysięcy kilometrów przy średniej prędkości pięćdziesiąt kilometrów na godzinę spalanie wyszło trzynaście litrów na sto kilometrów. Jadąc po mieście poza godzinami szczytu, można liczyć na spalanie w granicach trzynastu litrów na sto kilometrów, tutaj u nas przy prędkości trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Jeżeli ruch jest ciaśniejszy, trzeba się liczyć nawet z czternastoma litrami. Na drodze krajowej, na trasie Warszawa-Węgorzewo spalanie wyszło nam na poziomie jedenaście i pół litra na sto kilometrów.
W tym wypadku mamy fotel z bocznymi podparciami, nie mamy podłokietnika. Natomiast oparcie można regulować za pomocą takiego pokrętła i bardzo y, precyzyjnie to działa i lekko. Y, nie trzeba, nie ma takich skoków nieprzyjemnych, po prostu możemy sobie kręcić i tak jak nam pasuje, tak ustawić. Jeżeli chodzi o regulację kierownicy, zakres jest taki i można dosyć głęboko ją wsunąć i więc wydaje mi się, że zakres regulacji kierownicy w tym wypadku jest dosyć duży. Przed kierowcą jest zestaw przyrządów. Mamy duże zegary analogowe, pomiędzy którymi jest wyświetlacz komputera. Tutaj możemy sobie zmieniać widok. Mamy tutaj również informacje z systemu nawigacyjnego. Jeżeli mamy włączoną nawigację, to też tutaj oczywiście pojawiają się komunikaty. Kierownica
Tradycyjna, e, wielofunkcyjna. Możemy obsługiwać tutaj zarówno multimedia, komputer pokładowy, jak i tempomat adaptacyjny i ogranicznik prędkości. Obok duży ekran multimediów. Możemy sobie podłączyć telefon za pomocą Bluetootha i za pomocą, czyli bezprzewodowo możemy korzystać z aplikacji w telefonie, czyli Android Auto czy Apple Car. W tym samochodzie jest dużo schowków, dużo różnych półeczek. Tutaj są dwa gniazda U S B typu C. Mamy gniazdo zapalniczki. Obok bardzo duży schowek zamykany, A cztery tutaj spokojnie się zmieści, czyli myślę, że i laptop tu by się zmieścił. Półka podręczna, mamy też miejsca na kubki, mamy też śmietniczki z dwóch stron i duża półka pod szybą otwarta, więc są tego plusy i minusy, ale tak naprawdę z tej półki przeważnie korzystamy wtedy, żeby coś wsunąć na chwilę, więc y, można coś odłożyć. Tutaj też mamy gniazdo dwunastowoltowe, więc coś też można podłączyć. Oczywiście głębokie kieszenie w drzwiach. Drzwi są naprawdę bardzo dobrze wykorzystane pod względem schowków. No i to, co w tego typu samochodzie też się przydaje, to mamy schowki pod podwójną kanapą, możemy je otwierać oddzielnie, co jest dużym plusem, a z drugiej strony w środku nie ma żadnej przegródki, więc też dłuższe przedmioty nam tutaj wejdą. A jeżeli podróżujemy we dwójkę czy, czy w piątkę, to możemy sobie rozstawić stolik, gdzie są miejsca na kubki. Jest też taka podkładka, gdzie można też wsunąć dokumenty, można coś też odłożyć. To również przyda się wówczas, kiedy po prostu podróżujemy w piątkę, czyli mamy komplet pasażerów z tyłu i jednego pasażera z przodu. To też sprawia, że jest taka większa przestrzeń i można mieć lepszy kontakt z pasażerami z tyłu. Nad szybą oczywiście mamy do dyspozycji półki. Półki są głębokie, a tutaj cały panel do obsługi oświetlenia w środku, kolejny panel do obsługi listwy ostrzegawczej. Jak włączymy, to teraz zapaliło się światło ostrzegawcze na dachu. I tutaj mamy włączniki oświetlenia zewnętrznego.
Duże osłony przeciwsłoneczne z taką zakładką, gdzie też można wsunąć na przykład kartę paliwową i mieć ją zawsze pod ręką. No to zajrzyjmy do środka zabudowy brygadowej. Drzwi otwierają się bardzo lekko i szeroko. Tutaj mamy stopień wygodny, na którym można postawić wygodnie nogę. Jest tutaj wyłożony gumą, w związku z tym jest powierzchnia antypoślizgowa. Możemy tutaj wygodnie wejść, chwytając za solidny uchwyt, który jest zamontowany tutaj z boku. Od razu mamy też włącznik światła, który oświetla nam zabudowę. Gdyby podczas jazdy coś było słychać z zabudowy, można w każdej chwili zapalić światło i spojrzeć, co tam się dzieje z tyłu. I mamy haczyk, na którym możemy powiesić ubranie. W tego typu samochodzie jest na tyle dużo miejsca, że można zamontować nawet czteroosobową kanapę. W tym wypadku wybrano rozwiązanie trzyosobowe, dzięki czemu każdy z trzech pasażerów ma naprawdę dużo miejsca. Zmieści się tutaj spokojnie trzech rosłych panów. Wszystkie trzy miejsca są wyprofilowane, dzięki czemu trzymają w czasie jazdy i wygodniej się na nich podróżuje. Ponieważ jest tu wysoki dach, w związku z tym też jest duża powierzchnia nad głową, więc komfort podróżowania tego typu samochodem będzie na pewno duży. Mamy tutaj oświetlenie i mamy podłogę, która została wyłożona antypoślizgową, taką gumową wykładziną, którą będzie łatwo utrzymać w czystości. Dodatkowo pod kanapą zostało wygospodarowane miejsce na taką półkę, gdzie można wrzucić na przykład brudne rękawice, szmatki czy jakieś rzeczy podręczne na czas jazdy. W tym przypadku w ścianie są takie półki, gdzie też można odłożyć śniadanie, butelkę z dużym napojem, termos. Mamy też tutaj drugi haczyk. Zabudowa jest wykonana bardzo estetycznie i bardzo ładnie wygląda. Naprawdę jestem pod wrażeniem jakości wykonania tej zabudowy. Klapa jest dosyć ciężka, a w środku mamy silnik dwulitrowy, sto siedemdziesięciosiedmiokonny diesla.
No to opuszczamy, zamykamy i w drogę.